Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin! Witam was ciepło w swojej wesołej zagrodzie. Mam dla was odpowiedzi na wasze ciekawe pytania. Bawcie się ze mną, czyli z Kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail ze swoim pytaniem. Ruszamy! Od kogo dziś przyszło pytanie? Jest Feluś z Dobroszewa, lat pięć, pyta. Jak się robi kredki? Opowiem wam, jak się robi kredki ołówkowe. To bardzo bliskie kuzynki ołówków. Są zrobione prawie identycznie, czyli są zbudowane z dwóch głównych części. Pierwsza część to oprawka, która jest wykonana z drewna, a druga część to środek piszący. Yy, tu muszę wam coś przypomnieć. Jak pali się ognisko, to czasami pozostają w nich takie spalone, czarne patyki. One bardzo brudzą dłonie. Można też nimi rysować. Mówi się na to węgiel drzewny i z takiego właśnie węgla robi się środki kredek. Oczywiście trzeba do niego dodać inne substancje i odpowiednie kolory. A jak się robi kredki? <laughs> Na początku miesza się węgiel drzewny z innymi substancjami i dodaje się wybrany barwnik. Taką masę miesza się odpowiednio długo do momentu, kiedy będzie takim ciągnącym się ciastem. To kolorowe ciasto przepuszcza się przez maszynę, z której wychodzi kolorowy, długi makaron. Ten makaron suszy się i tnie się go na mniejsze części. Takie kolorowe pałeczki. Teraz przyszedł czas, żeby pałeczki połączyć z drewienkiem. Na początku kładzie się deseczkę, w której są wydrążone podłużne rowki. W tych miejscach kładzie się pałeczki i przykrywa się drugą deseczką, która jest posmarowana klejem. Deseczkę tnie się na mniejsze kawałki i powstają kredki. Teraz każdą kredkę trzeba odpowiednio pomalować, żeby wiedzieć, jaki będzie miała kolor.
Pomalowana kredka idzie do dużej i szybkiej temperówki. Takie gotowe, naostrzone kredki trafiają do pakowania i w opakowaniach przyjeżdżają do sklepów. Pozostaje je kupić i później rysować i kolorować. Najlepiej to robić z moją koleżanką Pandą. <laughs> Bardzo Was do tego zachęcam. <laughs> To pa pa! Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>